Płytkę do manicure'u tytanowego przygotowujemy standardowo jak przy każdej innej stylizacji, czyli delikatnie matowimy ją blokiem. Skórki odsuwamy i usuwamy też nabłonki, żeby nie powodować tutaj podpowietrzania się całej stylizacji. Produkty do manicure'u tytanowego najłatwiej możemy podzielić na dwie grupy. Są to produkty płynne, pięknie ponumerowane 1, 2 i 3, dzięki czemu ułatwia nam to pracę na tytanie. Mamy również różne kolory nakrętek, więc kątem oka możemy wiedzieć, na którym produkcie pracujemy. Oraz produkty pudrowe, puder budujący i pudry kolorowe. Pudry kolorowe bez brokatu, z brokatem, w zależności od Pani preferencji, preferencji klientki, jesteśmy w zasadzie w stanie wybrać dowolnie wybrany odcień, czy jasny, czy ciemny, czy pastelowy. Tutaj Pani może też klientce podpowiedzieć. Po przygotowaniu płytki paznokcia przechodzę już do aplikacji pudrów tytanowych, więc biorę preparat numer 1 i puder budujący. Puder budujący jest pudrem przeźroczystym i możemy tym pudrem zarówno przedłużać paznokcie, budować, zabezpieczać brokat, zabezpieczać zdobienia. Nie musimy mieć kilku preparatów, możemy pracować tylko tym jednym pudrem. Pierwszą warstwę pudru budującego nakładam na 1/3 wysokości paznokcia i zanurzam delikatnie paznokieć w pudrze. Warstwa, która nam się stworzyła, jest bardzo cienka. Można sobie nawet zobaczyć, że tutaj nam niewiele wystaje ponad paznokieć. Co jest plusem tytanów? Zdecydowanie to, że nie musimy paznokci utwardzać w lampie. Więc na tym etapie przechodzę tylko i wyłącznie do odpylenia paznokcia i nakładamy już drugą warstwę. Drugą warstwę aplikujemy na 2/3 wysokości paznokcia cieniutkimi warstwami i zanurzamy paluszek w pudrze. Tutaj kończymy pracę z pudrem przeźroczystym. Nie musimy już bardziej budować tego paznokcia. Sposób budowania, czyli nakładanie tych warstw, każda kolejno coraz wyżej, powoduje, że przy odrastaniu paznokcia nie będzie uskoku między naturalną płytką a kolorem. Wybrała sobie Pani piękny nasz kolorek.
Brokatowy. Brokacik się przepięknie błyszczy. Ten kolor dodatkowo jest polecany też do stylizacji ślubnych. Bardzo ładnie nie rzuca się w oczy, a bardzo ładnie podkreśla stylizacje ślubne. Nakładamy drugą warstwę i zanurzamy paluszek w pudrze. Drobinki brokatowe w pudrach Revel Nail mają przepiękne kolorki i żeby je jak najlepiej zabezpieczyć, proponuję zawsze nałożyć puder przeźroczysty, żeby nie przepiłować sobie, żeby nie wyszły nam srebrne kolorki spod spodu. Więc wracam sobie do pudru Clear i nakładam cieniuteńką warstwę. Już można zobaczyć, jaki ten kolor jest pięknie mieniący się. I kończymy pracę z preparatem numer 1. Biorę sobie preparat numer 2. Jest to aktywator, który spowoduje wyschnięcie nam tych wszystkich warstw, które nałożyłam na paznokieć. Preparat ten wniknie nam między drobinki pudru na całej głębokości i utwardzi nam wszystkie warstwy w głąb, dzięki czemu uzyskamy rewelacyjną twardość. W praktyce, jak pracujemy na całej dłoni, po opracowaniu sobie, po nałożeniu koloru na całą dłoń, nakładamy aktywator na każdy kolejno paluszek. Musimy chwileczkę zawsze odczekać i dać mu możliwość, żeby zadziałał, ale już widać, że ten paznokieć jest dużo twardszy niż paznokieć naturalny. Na tym etapie przechodzę do opiłowania. Pracujemy pilniczkami o gradacji 180 na 240. Nie ma potrzeby używania mocniejszych pilników. Takie są w zupełności wystarczające, na tyle delikatne, żeby tutaj ten tytan miał piękny kolorek. Opiłowuję sobie pilniczkiem przy skórkach Poprawiam sobie kształt. Zaraz pokażę też, że krzywa C nam się też już od razu delikatnie zarysowała, więc nie ma tutaj takiej standardowej budowy, ale dzięki właśnie aplikacji takiej po kolei, że każda warstwa wyżej, ten paznokieć sam nam się ładnie zbudował. Opiłowujemy sobie też wolny brzeg. W tym celu obracamy rączkę. Ma Pani taki okrągły kształt, żeby Pani nie wyszła z całkiem innym paznokciem.
One są inne, ten jeden już jest złamany niestety.
Pigmentacja pudrów kolorowych jest bardzo dobra. Dwie warstwy w zupełności wystarczą. Nie musimy się tutaj martwić o krycie. Wszystkie kolorki, które Pani widziała na wzornikach, są wystawiane właśnie na dwóch warstwach. Nie ma efektu drobinek. Nie ma efektu drobinek, dzięki czemu kolor na paznokciu jest bardzo gładki. Poleruję sobie. Przechodzę teraz do odpylania i ponownie daję aktywator. Aktywator nam utwardzał preparat ProBase, wnikając w głąb, natomiast będzie utwardzał nam nabłyszczacz od spodu, tak jakby. Więc na tym etapie nakładam cieniuteńką warstwę aktywatora. W praktyce nakładamy, piłujemy sobie 10 paluszków, nakładamy aktywator i możemy już sobie tutaj szykować właśnie paznokcie do nabłyszczania. Żeby uzyskać takie same stężenie aktywatora na każdym paluszku, proponuję zawsze sobie wytrzeć wacikiem
Tomek, dzwonić telefon.
nadmiar i już bierzemy nabłyszczacz. Zawsze jest konieczność nabłyszczenia dwóch warstw. Dlaczego? Dlatego, że pierwsza warstwa wniknie nam w rysy z bloczku i nie wybłyszczy paznokcia tak idealnie, a druga warstwa stworzy taką przepiękną taflę, pięknie błyszczącą. Nabłyszczacz tytanowy nie rysuje się, nie matowi, więc gwarantuje Pani trwałość stylizacji przez te 3-4 tygodnie. Nałożyłam pierwszą warstwę, można sobie zobaczyć, że ten kolorek już ładnie nam wsiąka. Jeżeli nabłyszczamy 10 paluszków, to wracamy z powrotem do pierwszego. Nie ma tutaj dla nas żadnej straty czasowej. I nakładam drugą warstwę. Tutaj mogę się już skupić, zrobić troszeczkę dokładniej.
I dodatkowo zabezpieczam też wolny brzeg. Proszę sobie zobaczyć, jak pięknie się błyszczy. Jeszcze nie możemy dotykać tego paluszka, natomiast jak klientka wychodzi od nas z salonu, to już ma całkiem suche paznokcie, więc tutaj mamy zdecydowany plus nad lakierami tradycyjnymi, które wymagają czasu, żeby wyschnąć. Możemy na manikirze tytanowym też wykonywać różnego rodzaju zdobienia. Możemy malować ikony, koronki, możemy wtapiać różne rzeczy, możemy robić pieczątki, przyklejać naklejki wodne, cyrkonie, więc mamy tutaj nieograniczone możliwości. Wszystko zależy od tego, na co Pani ma ochotę, na co Pani klientka ma ochotę. Ja zawsze też zwracam uwagę na to, żeby odpowiednio dbać o produkty, żeby cieszyć się nimi do ostatniej kropli. Wszystko jest wtedy trwałe i nie ma żadnych problemów.
Przy zdobieniach to wtedy jak wykonujemy takie zdobienie? Czyli też robimy tak jak...
Jak wykonujemy zdobienie? Jakby Pani chciała sobie coś namalować na przykład na takim paznokciu, to po opiłowywaniu bierzemy sobie jakieś farbki, malujemy, co nas interesuje.
No na przykład. Aha, czyli no...
Dodatkowo możemy zabezpieczyć takie zdobienie pudrem przeźroczystym, w ten sam sposób jak zabezpieczałam brokat. Delikatnie matowimy i dopiero nabłyszczamy.
Czyli wtedy...
Chyba że jest to jakaś na przykład kropeczka, która nie wpłynie nam na nabłyszczacz, możemy bez zabezpieczania pudrem przeźroczystym. Natomiast puder przeźroczysty też warto traktować jako właśnie taką pewność dla nas, nie? Że jak wykonamy zdobienie, zabezpieczymy je, to wiemy, że klientce się z nim nic nie stanie.
Super.
Znała Pani manicure tytanowy już wcześniej?
Nie, nie.
Myśli Pani o wprowadzeniu w salonie?
Tak, bardzo, bardzo fajne rozwiązanie. Przede wszystkim szybkie, bez lampy i myślę, że będzie trwały właśnie, trwalszy jak z hybrydami.
No, ja zawsze klientkom powtarzam, że manicure tytanowy łączy plusy z innych metod, czyli paznokcie są cienkie i ściągane jak przy hybrydzie, twarde i trwałe jak przy żelu, a dzięki temu, że preparaty, którymi pracujemy na płytce paznokcia, czyli baza i ProBase, zawierają witaminy, to też wpływają kondycjonująco nam na płytkę paznokcia. I dla klientek jest to dzisiaj bardzo istotne. Dużo klientek, które chcą korzystać z nowoczesnych metod stylizacji, decydują się właśnie na tą metodę.
Super. Bardzo się cieszę.
Myślę, że może Pani już dotknąć pomalutku.
Super.
Suche jest i pięknie się błyszczy.
Super. Pięknie się błyszczy. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.